Latoszyn Zdrój nawiązał współpracę z Wisłoką Dębica. Umowę o partnerstwie podpisali prezesi klubu sportowego oraz uzdrowiska. Efektem tej kooperacji mają być ciekawe projekty realizowane dla mieszkańców powiatu i przede wszystkim zachęcanie do spędzania wolnego czasu poprzez aktywność sportową.
Konkretne działania zaplanowane są następująco, mianowicie turnieje rodzinne, które będzie organizował Wisłoka Dębica, ja będę wspierał, a właściwie spółka Latoszyn Zdrój, obejmiemy tu patronatem. Będziemy też je wspierać przy organizacji imprezy kulturalnej. Już niedługo, 30 października, planujemy pierwszy bieg Palana Gera. No i liczę tu na współpracę, mówię tu o najbliższych takich akcjach ze strony Wisłoki Dębica. Będziemy też starać się wspierać poszczególne sekcje, w zależności od możliwości, które istnieją w Wisłoce Dębica, ale o tym już pan prezes Urbanowicz powie. No a przede wszystkim wszelkiego rodzaju poszczególne akcje kulturalne dotyczące sportu młodzieżowego i też akcji związanych z rodziną.
Wisłoka zdecydowała się nawiązać współpracę z Latoszynem Zdrój. Jeżeli mówimy o języku korzyści, to przede wszystkim propagowanie zdrowego stylu życia. Chcemy, żeby zarówno Latoszyn Zdrój, jak i Wisłoka Dębica była miejscem modnym, pożądanym, żeby wszyscy mieszkańcy Dębicy z chęcią przychodzili zarówno na zawody sportowe, to nie tylko piłka nożna, to także zapasy i siatkówka, ale także tutaj spędzali wolny czas w Latoszynie, gdzie jest szereg bardzo atrakcyjnych widowisk. Cały program tutaj Latoszyna Zdrój jest bardzo atrakcyjny, myślę, że dla wszystkich w Dębicy.
Na czym mi zależy ze strony jako Latoszyna Zdroju? Ta współpraca polega na wspieraniu czegoś, co jest bardzo istotne w każdym środowisku, czyli komórki nazywanej rodziną. Bardzo mi jest miło zapraszać na tereny Latoszyna tutaj rodziny, czyli tatę, mamę z dziećmi, z babcią, z dziadkiem, ale myślę, że bardzo istotnym elementem to będzie także w wypadku, który dotyczy klubu sportowego. Chcę, żebyśmy się nawzajem wspierali w zakresie organizacji akcji na terenie Latoszyna, będzie dotyczyło to akcji rekreacyjno-kulturalnych, częściowo też sportowych. Chcemy wspierać się nawzajem także w kreowaniu tego, co dotyczy Latoszyna Zdroju, czyli w kreowaniu marki kosmetyków Latoszyn Zdrój i wody mineralnej, która będzie produkowana przez firmę Latoszyn Zdrój. Zależy nam także na współpracy polegającej na tym, żeby ten element współpracy był bardzo widoczny pod kątem takich pozytywnych wartości. A tymi pozytywnymi wartościami jest sport, predyspozycje psychiczne, które chcemy kształtować u dzieci, predyspozycje fizyczne, rodzina, o której powiedziałem przed chwilką. Te wszystkie elementy mają się złożyć na taki pozytywny wizerunek, pozytywny obraz, zarówno Latoszyna Zdroju w mieście, bo to też mi na tym bardzo zależy, jak myślę też i klubu sportowego Wisłoka Dębica.
W ten sposób, aby razem moglibyśmy kształtować zdrowe nawyki sportowe, pozytywne nawyki kulturowe w środowisku gminy Dębica, jak i miasta.
Kształtowanie wartości rodzinnych poprzez wspólną organizację turniejów, wychowywanie sportowe i patriotyczne oraz promowanie postaw obywatelskich kulturowych, promocja oferty leczniczo-rekreacyjnej uzdrowiska oraz rozwijanie sprawności fizycznej i predyspozycji psychicznych u dzieci i młodzieży. Wisłoka Dębica oraz Latoszyn Zdrój mają w planach wiele wspólnych inicjatyw do zrealizowania.